Nie pomijaj tego filmu, bo jest bardzo ważny. Dzisiaj powiem Ci, jak poradzić sobie ze sprzedażą komercyjną na Vinted, czyli żeby Vinted się nie czepiało i żeby nie usuwało Twoich ogłoszeń. Zapraszam. Być może już to wiesz, ale jeśli nie, to teraz Ci powiem, że Vinted nie za bardzo lubi sprzedawców, którzy handlują nowymi rzeczami. Takich sprzedawców traktuje jak zawodowych sprzedawców, którzy regularnie osiągają zyski ze sprzedaży i właśnie z tego powodu Vinted trochę ich blokuje, bądź też usuwa ich ogłoszenia. Często macie z tym problem, bo każdy jak zaczyna sprzedawać, zaczyna wystawiać swoje najlepsze rzeczy. Często są to rzeczy nowe z metką, nowe bez metki i właśnie dlatego Vinted wysyła Wam powiadomienia o sprzedaży komercyjnej. Aby pozbyć się tych problemów, trzeba po prostu dodać więcej rzeczy używanych, czyli w stanie bardzo dobrym lub gorszym. Najlepiej, żeby taki stosunek wynosił chociaż czterdzieści do sześćdziesięciu, przy czym pamiętajcie, żeby na początku wystawić trochę więcej rzeczy używanych. Dla dodatkowego bezpieczeństwa nie polecam wystawiać kilku nowych rzeczy pod rząd, tylko raczej naprzemiennie. Zastosujcie się do tych wskazówek, a gwarantuję, że raz na zawsze pozbędziecie się tutaj Vinted i nie będziecie mieli problemu ze sprzedażą komercyjną, będziecie mogli sprzedawać co chcecie, również rzeczy nowe i nowe bez metki.